Niedziela. Znajdujemy się w okolicach Warki, w sadzie jabłoniowym, akurat w kwaterze odmiany Idared. Kilka słów na temat zwalczania szkodników. Tutaj głównie skupimy się na mszycach. Jeżeli chodzi o Idareta, znajduje się on już w fazie różowego pąka, ale na większości odmian jest to jeszcze zielony pąk. Widoczne są pierwsze płatki kwiatowe. Tutaj z lustracji, które przeprowadziliśmy, na co drugiej, trzeciej rozecie kwiatowej były znalezione mszyca jabłoniowo-babkowa. Jest to ta, która się wykluła z jaj zimujących, tak zwana założycielka rodu. Dlatego okres przedkwitnieniowy jest to optymalny czas na zwalczanie tej mszycy, zarówno i jabłoniowej, która też się sporadycznie pojawia. Do ochrony możemy wykorzystać preparaty na bazie acetamiprydu, flupyradifuronu czy flonikamidu. Wykonując zabieg przedkwitnieniowy, mamy spokój na cały okres okołokwitnieniowy. Kolejną ochronę w zależności od potrzeby będziemy, popierając to lustracjami, już po okresie kwitnienia wykonywać. I pamiętajmy, że w każdym sadzie jest sytuacja inna i decyzje o konieczności wykonania zabiegu muszą być poparte lustracjami. W sadach gruszowych problematyczna jest miodówka gruszowa plamista. Akurat w tej lokalizacji lustrowane były rozety kwiatowe. Nie stwierdziliśmy żadnych złóż jaj. Muchy dorosłe oczywiście zaczęły latać, ponieważ te ostatnie dni ocieplenia sprzyjają im. Natomiast zabiegi przedkwitnieniowe, tutaj nie ma takiej konieczności ich wykonywania. W lokalizacjach, gdzie stwierdzono, że są te złoża jaj, obserwujmy ich barwę, ponieważ momentem wykonania zabiegu jest czas, kiedy te jaja przebarwiają się tak na mocno pomarańczowo i wiemy, że w tym momencie zaraz nastąpi wylęg. A produkty, które mamy do zwalczania miodówki gruszowej plamistej, największą skuteczność mają właśnie na te młode stadia larwalne, które dopiero się co wylęgły. Jeżeli jest taka konieczność i musimy ten zabieg wykonać, mamy do wyboru flupyradifuron lub flonikamid oraz produkty o działaniu mechanicznym na bazie silikonów. To wszystko z mojej strony. Życzę smacznego obiadu i do zobaczenia niebawem w następnych materiałach.